Kujawsko-Pomorska, 10. kolejka. Jesteśmy na stadionie Tłuchowii, świeżo dzisiaj otwartym po renowacji mecz Tłuchowia Tłuchowo kontra Wda Świecie. Na to spotkanie serdecznie zapraszają oraz Wojciech Wiśniewski, tutaj od ponad
Franciszek Kollakowski Mariusz Cichowlas, ósemka Dawid Klepczyński, dziewiątka to jest kapitan tego zespołu Dawid Kieplin, trzynastka Radek Luka, 14.
5 Daniel Wit, 6 Damian Rybacki, 8 Oskar Kubiak, 9 Michał Kalita, 11 Oskar Januszewski, 16 Tymoteusz Majka, 17.
Do tego ataku, no i właśnie teraz Miguel Edelino, do niego będzie szansa do tego, żeby oddać strzał, bądź podać do środka. Teraz na spokojnie jednak przerzutka piłki na lewą stronę, dośrodkowanie! No i bramkarz ze swoją pierwszą udaną interwencją wybił piłkę na aut. Chociaż nie, tak swojej możliwości Miguel Edelino, jego będziemy często na pewno nazwisko wymawiać. On teraz omija jednego ze swoich przeciwników, dobre zagranie, teraz próba dośrodkowania, ale po ziemi, prosto w bramkarza, chociaż ten no, wypluł piłkę przed siebie, gdyby tam jeszcze jeden z zawodników był, próbował do
Pojawia się w polu karnym Tłuchowii. Pierwsza okazja na to, by zdobyć bramkę na 1-0. Niebezpiecznie się zrobiło, ale oczywiście tutaj sędzia używa gwizdka, bo przesadził w tych akcji ofensywnej w starciu z bramkarzem jeden z zawodników w stronie boiska, także często wychodzący, pojawiający się swoim partnerom do gry. Szuka boiska ustawionych bezpośrednio do wykonania rzutu rożnego, ale ta piłka na pierwszy słupek ładnie wybita. Oj, teraz gdyby ta piłka lepiej siadła na nodze Łukasza Wenerskiego, to moglibyśmy tutaj oglądać kapitalną bramkę, ale jednak
Uda się przejąć tę piłkę, dobre zagranie na prawą, na lewą stronę, no i tutaj jest dużo miejsca. Jest przepuszczenie, szansa na oddanie strzału na bramkę, czy też jednak będzie oddanie strzału i to jest tuż obok słupka. No tam centymetry minęła piłka od słupka. Zul.
raz po meczu ewentualnie odtworzyć. Ekipa Wdy. Bardzo dobre podanie piętą, okazja dla zespołu Wdy, będzie szansa na 1-0, no i mamy pierwszą bramkę.
I to jest gol.
Udało się ekipie Wdy Świecie przedrzeć pole karne.
41. minuta meczu. Mamy bramkę dla drużyny gości. Wda Świecie prowadzi Tłuchowie 1-0.
Zawiesiłem na chwilę głos, będziemy jeszcze mieli na naszych ekranach powtórkę tej sytuacji, bo musimy sobie zlokalizować autora bramki, bo dosyć daleko od naszego stanowiska komentatorskiego to było ustawione. Widzimy biegającego zawodnika w pole karne, Mikołajczak jeszcze próbujący ratować sytuację, no i udało się graczowi Wdy Świecie, jeżeli tutaj dobrze widziałem, to Jakub Ratkowski prawdopodobnie, tak, z prawej strony.
Tak chyba Jakub Ratkowski właśnie był strzelcem tej bramki. No i arbiter tego spotkania kończy pierwszą połowę. No i zakończyła się ta pierwsza połowa wynikiem 1-0. Także Wda Świecie po bramce Jakuba Ratkowskiego prowadzi w tym spotkaniu. No i zapraszamy na 15 minut przerwy.
Takie zasłużone prowadzenie ekipy Wdy, bo chyba ta jedna bramka właśnie należała się graczom ze Świecia i wracamy po kwadransie gry na boisko do Tłuchowa.
Zlokalizować zawodnika, którego na murawie nie ma. W międzyczasie rozpoczęła się już druga połowa tego spotkania. Przypominam, oczywiście gospodarze, żółte koszulki, niebieskie spodenki, gracze w Świecie od stóp do głów ubrani na czerwono.
Gdyby została gra zatrzymana, to jednak musiałby upomnieć żółtym kartonikiem zawodnika drużyny właśnie Wdy Świecie. Teraz jest szansa, podanie znowu z rogu, próba dośrodkowania na bramkę, jednak piąstkowanie daleko. Wysoko piłka zawieszona w tym momencie, czy będzie zgranie głową, jednak jest próba wybicia, ale dobre zagranie na prawą stronę, to jest strzał na bramkę, ale to na spokojnie jednak wyłapał Łukasz Zapała.
Lub poczynania w Świecie.
Tak, teraz trochę bliżej tego naszego stanowiska komentatorskiego szansa, czy będzie podanie, czy też od razu strzał na bramkę, jest szansa! No i to jest gol! To jest bramka na 2-0. Było bardzo niebezpiecznie, tam nie do końca wiedzieli, jak się zachować w tym bloku defensywnym zawodnicy Tłuchowii Tłuchowo.
52. minuta spotkania. Mamy bramkę dla gości. Wda Świecie prowadzi Tłuchowie 2-0.
Wyczekał tę sytuację do samego końca, przeczekał kilka sekund, spojrzał w oczy, prosto w oczy właśnie bramkarzowi Tłuchowii Tłuchowo. Można by zażartować, że spytał się, w którą stronę, no i strzelił po prostu, zdobywając bramkę numer 2 dla Wdy Świecie.
Tak, autorem bramki gracz oznaczony numerem 6, a więc Damian Rybacki. Widzimy na naszych ekranach strzelca bramki dla Wdy. Mam wrażenie, że tam jeszcze był rykoszet po tym uderzeniu Damiana Rybackiego. Za chwilę
I za to wyczucie, bo faktycznie mogło to się okazać strzałem w dziesiątkę.
z daleka piłka muszą defensorzy gospodarzy walczy fatalnie.
Oj,
Redek zagrał teraz, ratuje Mikołajczak całą tą sytuację, bo
no i właśnie teraz lecą zawodnicy Wdy Świecie. Czy będzie podanie do środka? Właśnie to się wydarzyło, jeszcze odegranie, szansa na zdobycie kolejnej bramki, dobrze przetoczenie piłki, ale idealna interwencja teraz bramkarza ze strony Tłuchowii Tłuchowo.
No i teraz sytuacja dla gości.
Bardzo
że Krzysztofa Urtnowskiego utrzymujący się przy piłce Kalita tyłem do bramki, uderzenie z dystansu. Zabrakło jednak precyzji, ale niebezpieczna i taka odważna próba uderzenia.
cały czas piłka utrzymuje się, no ale teraz będziemy mieli prawdopodobnie jeszcze jedną żółtą kartkę, bo to był faul taktyczny. No ale czy to właśnie zostanie pokazane przez arbitra? Tak jest. Jest zawodnik
Nie wiem, czy nie faulował Miłosz.
Tłuchowia Tłuchowo, to jest druga żółta kartka, także
Tak jest, Miłosz
67.
mamy czerwoną kartkę.
Cichosz faulował. No i tutaj już wszyscy doskonale wiedzieli, co to będzie oznaczało.
Żółtą kartkę w naszej ekipie ogląda z numerem 21 Miłosz Cichosz, która bramkarza niestety kosztuje to bramką czerwoną i do końca meczu, o ile się stanowisko nie zmieni, grać będziemy w dziesiątkę.
Druga żółta kartka oczywiście skutkuje kartką czerwoną i gospodarze od 66, 7 minuty grać będą w osłabieniu.
A więc troszeczkę takich sekund naszych.
To jeszcze bardziej.
Chcemy oglądać, bo faktycznie oni grają czysto, no i grają tak, jak powinni wcześniej też to robić. Teraz szansa na zdobycie bramki, jednak tutaj piłka została przejęta przez defensora. Było bardzo blisko, cały czas Tłuchowia szuka swoich możliwości, no i faktycznie są oni przed polem karnym. Jest oddanie strzału z daleka, zablokowana piłka, próba dośrodkowania będzie, czy jednak strzału na bramkę, jednak strzał, ale prosto w ręce bramkarza. Aczkolwiek to wszystko się podkowanie.
No i już w tym momencie piłka wędruje, czy też na głowę zawodnika z Tłuchowii jednak wda. No będzie rzut rożny, chociaż
Ofensywy, bo kontra zespołów w Świecie 1 na 1. Dojście do lewej nogi, uderzenie, ale piłka jednak tylko w boczną siatkę upomnieć gracza Wdy. Kalita. Kalita tuż przed polem karnym, dobrze pojawił się jeden z graczy Wdy, no ale teraz chyba nie spojrzał, na pewno nie spojrzał w pole karne.
Tłuchowia wyszła z jakimś atakiem, a teraz mamy raz jeszcze Wda, próba oddania strzału, jest tam przewrócony, ale teraz jest sam na sam z bramkarzem, ale przestrzelił! Oj, za wysoko zdecydowanie, sam na sam idealna sytuacja rezerwowego.
Brak jednego zawodnika to na pewno także potęguje to, że już Tłuchowia w tym meczu nic nie uzyska, jeżeli chodzi o bramki, nawet nieco szybciej nam arbiter to spotkanie zakończył.
No i w tym momencie sędzia główny zakończył mecz. Bramkę w Świecie wygrywa dzisiaj w Tłuchowie 2-0.
Widział, że tutaj niewiele się już zmieni, a więc Wda Świecie pozostaje cały czas zespołem niepokonanym, cały czas zespołem, który ma komplet punktów na swoim koncie.
Chciałem pogratulować wynik był po prostu o dwie bramki od nas lepszy, mają 30 punktów 2000 na listach, zdecydowanie na pierwszym miejscu, tak więc podziękowania i gratulacje dla nich.
10. kolejne ligowe zwycięstwo w Świecie. Dzisiaj Wda Świecie lepsza od zespołu Tłuchowii, wygrywa 2-0.
No przede wszystkim podziękowania również wystawione gratulacje naszej drużynie, ponieważ mimo tej porażki trzeba przyznać, że dzisiaj zawodnicy Tłuchowi bardzo źle się dostali do zdrowia i naprawdę mimo wszystko
Jakub Ratkowski i Damian Rybacki wpisali się na listę strzelców. Takie jeszcze krótkie podsumowanie. Chyba zasłużone zwycięstwo Wdy, Franciszek, podczas tego meczu.
Tak myślę, że to jest zasłużone zwycięstwo.
chcieli nam to święto okrasić, także za chwilę będzie okazja, żeby im podziękować.
Oni byli w stanie kontrolować tę akcję. Jeszcze niewykorzystane sytuacje oczywiście po stronie Tłuchowii Tłuchowo, bo mieliśmy
Za chwilę też informacja dla sędziów.